A więc cześć, siemanko, z tej strony Błażex, widzowie. Witam was w drugim filmie grze o marihuanie. Tak, mogę to chyba wypowiadać, nie wiem. Widzowie, więc wchodzimy sobie do gry. Ostatni odcinek wam się spodobał, dobiliśmy dwa suby, więc widzowie, no co, no lecimy. Patrzcie, jesteśmy, nic nie zmieniałem, więc co, no to widzowie, dzisiaj cel, nie wiem jaki. Ja bym na razie tą maszynę jakoś postawił, tylko... Aha! Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Aha, dobra. Musimy obciąć, dobra. Cyk, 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 cyk. I widzowie, cyk, dobra. Czekajcie, muszę kichnąć. A, dobra, widzowie, kichnąłem. Więc lecimy dalej w Q, teraz to tu. I pak, i teraz cyk, cyk. <clears throat> I teraz tak, tak. I widzowie co, no lecimy, lecimy szybciutko, cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. I ostatnie. No i co, widzowie? Wiadomo, co z tym będziemy robić, ale na razie, czekajcie. Bo ja, widzowie, no że umówmy się, po co mi ten stół jest? Co jest? Nie gadać, mogę sobie pograć. Co to jest? Snake! Dobra. Dobra, widzowie, nie. Ja ten stół chcę usunąć stąd. Dobra. Stół wzięliśmy. Czemu? Dobra, nie wiem. Postawię teraz tą maszynę tutaj. Napełnijmy sobie tutaj to, widzowie. Widzowie, będziemy musieli zrobić sobie lekkie zakupki. Ale najpierw chodźmy to sprzedać. Najpierw chodźmy to sprzedać. Więc teraz idziemy. Czekajcie, zobaczmy, czy nie mam żadnych klientów. Nie. Dobra. No dobry, dobry dzień, policjancie. Dobry, dobry dzień. Na spokojnie, nie róbcie nic mi. O.
So, dude. Sure.
No, ej, bratku.
Hey, dude.
Nie chcesz się tradować? No to dobra, no to lecimy dalej szukać klientów chętnych. Dobry dzień. O, będziemy, masz, proszę. Proszę, bądź moim nowym klientem. Lecimy, lecimy. Dzień dobry, widzowie, nie wiem, czy tamta gra mi się zapisała, czy mi się wszystko zapisało z tamtej gry. Chyba tak, nie wiem, zobaczymy. O, pan może będzie chciał, no kurde, no i panie. Pan to prawilnie. Niech pan sobie weźmie.
Czekaj, co? A ty, pani może by chciała zasmakować. O, pani jednak nie chce, dobra. O, pani od hotelu, to nie, to lepiej nie, to pani nie będziemy oferować. Dzień dobry. O, pan chce. Proszę. Pan chce? Ja, pan nie chce, no to pan nie jest sztywnym gitem, luźnym gitem. Dobra, widzowie, teraz idziemy sprzedać temu <clears throat> ziomkowi, który chciał, chyba. Nie wiem w sumie, <clears throat> czy nadal będzie chciał, a jak będzie chciał, no to spoko, jak nie, no to trochę gorzej, ale i tak spoko, bo będziemy zaraz kręcić więcej tego, no nie chcę, więc teraz będziemy tak lecieć na dwa krzaczki, więc tak mocno. O, ile mi dasz za to? No, interesting. No weź, no kurde. Dobra, cię okradnę. No nie masz nic. Serio? Że serio? O, ty będziesz chciała. Dobra. Do widzenia. Let's go, widzowie, mamy zarobiony hajsiwal. Ale teraz tak. Widzowie. Mamy to, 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 to. Czyli to i to. Muszę kupić tylko chyba jeszcze te paczki. No to tak, no to najpierw sobie zamówmy, wiadomo. Cyk, cyk. Dwa sobie zamówmy. Dobra, spoko. Zaraz przyjdą nasionka. Tu będziemy, widzowie, mogli sobie lokal wynająć i my sobie go wynajmiemy. Ale to chyba w tym jeszcze nawet odcinku, więc widzowie, oglądajcie koniecznie do samego końca, widzowie. Więc też, no i widzowie, myślę, że to będą jeszcze tylko... Myślę, że już mało odcinków nam zostało z tej serii, więc no szkoda, ale widzowie, coś się kończy, coś się zaczyna i coś się może niedługo znowu zacznie, no nie wiem, nie wiem, widzowie, nie wiem. I chyba tylko tyle. Aha, i tego dodajmy trochę. Dobra. A teraz, widzowie, idziemy wpłacić na konto z 200 dolarów, by się przydało. Cyk. Dobra, tyle wystarczy. Musimy na nasionka sobie wydać, więc... Dobra. Dzięki, do widzenia. Idziemy teraz szybko sobie zapłacić za nasionka. I czekajcie, cyk, cyk, ty, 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 ty. Dobra, zabrał nam pieniążki pan. I teraz lecimy, widzowie, odebrać nasionka, tam są. Dobra, czekajcie, czekajcie, muszę nos wydmuchać, dajcie sekundę.
Widzowie, dobra, jestem. I widzowie, jeśli w ogóle byście chcieli, nie wiem, może live'ika z jakiejś gry, którą byście mi polecili, to piszcie, ja z miłą chęcią sobie zagram coś. Więc, no piszcie, a do czego jest PGR? Ja nie wiem, czy to dobrze, że to kupiłem, ale może mi urośnie, może nie. Nie wiem, dobra, czekajcie. Teraz cyk, przecinamy. Sypujemy, cyk, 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 ładnie sypiemy. Dobra, teraz tak. Teraz tutaj nasionkę walną. Teraz tak. Tu nie. Teraz tu bym walnął nasionkę. Teraz tak. I teraz tak. PGR lejemy na to wszystko. No nie. Teraz walimy sobie to. To już chyba będzie trochę mocniejszy towar. Jak ja dodaję tego wszystkiego. Teraz dajemy tego. Na tą roślinkę. Widzowie, grę tytuł gry będziecie tej mieli w opisie filmu, więc jak ktoś by chciał ją zagrać, to ona jest dostępna na Steamie i można w nią grać w wersji demo. Więc widzowie, jeśli ktoś... I widzowie, ja sobie pomyślałem, że może właśnie live'iki z jakiejś gry byśmy robili, nie wiem, czy to mówiłem, czy nie, bo już się pogubiłem. Dobra, podlewamy, cyk, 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 cyk. Czekajcie, ja to podlałem? PGR-a nie podlałem, no tak. PGR-a zapomniałem widzowie podlać. Dobra, mamy wszystko. Teraz jeszcze tu musimy podlać. Widzowie, jak wstaniemy, już nasze roślinki raczej będą gotowe. Więc, no fajnie, fajnie. Cyk, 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 cyk. I cyk. A hajster bym sobie tutaj położył. Dobra, czy my już możemy iść spać? Nie wiem, choć się domyślam, że jeszcze nie. Widzowie, teraz bym poszedł ludzi pookradać. Ja bym poszedł bank powybijać, banki powybijać. O, dzień dobry. Kurde, on musiał się dealować, a ja nie mam. Widzenia. <laughs> Dobra. Dajcie, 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 dajcie pieniążki, dajcie pieniążki dla Błażejka. Błażeksa. Dobra, mamy pieniążki, teraz lecimy dalej. O, dzień dobry, panie policjancie. Poszanowanie. Nie ma ich, nie ma. Oj, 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 backpack. Dobra. Ciekawe, kiedy będę mógł iść spać, ale piosenka, widzowie, słyszycie to? Słyszycie ten banger? Ja bym chciał tak.
Deal. Let's go. Mamy hover, mamy deskę. Mamy deskę, widzowie. Lecimy, jak fajnie. Yo, ale fajnie. Fajna ta gierka, widzę, a może byście chcieli, żebym kupił grę tą, ale nie demo, żebym ją kupił właśnie. Ale to nie, to wszystko od was zależy. Wszystko od was, może bym ją kupił. Ale widzowie, umówmy się, że jak po tym filmie będzie 40 łapek w górę, to kupię tą grę. Przysięgam. Dobra. Dobra, idziemy teraz szybko spać, bo rano jak już wstaniemy, nasze roślinki będą gotowe. Patrzcie, jak już urosły. Dobra, widzowie, idziemy spać, uwaga, idziemy spać. Wstajemy rano i co tu się nam ujawni? Pięknie urośnięte roślinki. Teraz bierzemy obcinaczkę i tniemy. I widzicie, widzowie, przez to, że podlałem mamy 12, a nie tego, jak to się nazywa? A nie 8. Ej, ale serio, no to się opłaca tam to kupywać. Dobra. Ale widzowie, ja bym chciał już nowy towar lecieć. Ale widzowie, chyba będziemy się niedługo już przenosić do nowego punktu. Ale patrzcie, gdzie są te... Nie gadajcie, że mi woreczków zabraknie. Ale jeszcze nie mam tyle pieniędzy, żeby się widzowie przenieść. To też trochę lipa. No ale no trudno, dobra. O kurde, policja jeździ. Nie za ciekawie, nie za ciekawa sytuacja, panie i panowie. Ale spokojnie, jak coś, to ja tam policji z pałąka wlecę i co, że oni mają paralizatory. Ale widzowie, gra normalna jest o wiele lepsza, bo tam macie tak, macie pistolety, macie wszystko, ale widzowie, niedługo też powracamy do Fortnite'a. Napiszcie, jaki byście chcieli content z Fortnite'a, to ja już zacznę coś tam realizować pod ten content, więc okej. Więc tak już wam to mówię. Ale widzowie, nie chcę nikt deal. Mapa. Nie no, ktoś musi chcieć, ktoś musi chcieć. Mapa. Muszę iść tutaj do pana. Muszę iść panu opchnąć. Więc szybko idziemy opchnąć koledze tutaj naszemu. O, dzień dobry. Słyszałem, że pan tutaj jakiegoś towara chce kupić. Ile to mi da za to wszystko? No dobra, dzięki.
Ale teraz, widzowie, tak. Teraz wpłacamy to wszystko na konto, bo z tego, co się nie mylę, to w domu mamy jeszcze dużo. Czekajcie, weźmiemy. O, dobra. Wpłacamy se trochę na konto. Widzowie, szczerze, dom kupujemy. Ja już bym dom kupił. Choć czekajcie, nie. Musimy to inaczej zrobić. Ja bym teraz, widzowie, tak zawalił. Teraz tak. Bierzemy, cyk, na konto wpłacamy 500 dolarów. No, dobrze. Mamy 500 dolarów. Teraz idziemy tutaj. Cyk. Kupujemy to, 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 3, to, to, to. I teraz tak, kupujemy jeszcze tego mega dużo. Cyk. Cyk. Cyk, dobra. To mi będzie 430, ale spokojnie, widzowie. Dobra. I teraz jest dobrze. Teraz zamawiamy już za to 3. Raz, dwa, trzy. Cyk. Widzowie, czekamy tu chwilę, aż przyjdą. Ja nie będę miał gdzie tych nasionek. Aha, no i tak wrócę do domu na chwilę. Więc widzowie, szybko, szybko, panie. Mogę zapłacić? Tak, mogę. Cy, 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 cy. Dobra, opłacone. Teraz wkładamy hajs. I teraz szybko, widzowie, idziemy odłożyć do domu rzeczy i lecimy po nasionka. Tylko gdzie są te nasionka? A gdzie on mi nasionka zostawił? No nie gadajcie, że mnie oskamował. Nie, on chyba nie mógłby nas oskamować. List for sale in products. O, ta pani by chciała pewnie kupić, bo ona to taka skibidi sigma. Dobra, czekajcie. Lipa jest, lipa jest. Dobra, czekajcie. Najpierw to włożę, widzowie, tutaj, żebyśmy mogli już potem pakować. To bym... Czy to się tu zmieści? Nie. Ale tu możemy. Nie, no nie wiem. O! A co gdyby... Czekajcie, czekajcie. Co gdyby tą lampę... Aha, ona tylko... No nie wiem, gdzie ja mam to postawić? Gdzie ja mam to postawić? Dobra, tak niech stoi. Dobra, lecimy. Lecimy z robieniem dealów. Cyk, sypiemy sobie. Teraz lecimy sobie tu, sypiemy. Dobra. Sypiemy, sypiemy. Widzowie, szczerze, po tym wszystkim ja nie wiem w sumie, ile my jeszcze z tego odcinków nawalimy. Myślę, że to jednak może się przełożyć na troszeczkę większą ilość. Ale widzowie, widzimy się, jak ja już to wszystko będę miał posiane. Dobra, widzowie, mamy wszystko posiane. Ale mi się przypomniało, że przecież mamy tutaj jeszcze czy trochę rzeczy, trochę towaru, że tak powiem.
Więc wszystko widzę pakujemy i lecimy to sprzedać, więc cyk. Będziemy musieli widzę też dokupić opakowania, bo na to wychodzi, że mi w ogóle mam bardzo mało opakowań, widzowie, zawsze mało opakowań kupuję. Więc no mega lipa. Więc cyk i ostatnio cyk i mamy 10 do odebrania. I lecimy widzowie to szybko sprzedać. Jest już wieczorek, ale na spokojnie, oj, na spokojnie, na spokojnie. Tam pan dziadek jeszcze chodzi. Więc szybko, szybko idziemy do pana dziadka. Gdzie pan dziadek jest? Czekaj, map. O, pan dziadek tam się udaje. Pan dziadek. To pan dziadek jesteś? A może ty nie jesteś jednak dziadek? Czekaj! To ty jesteś, mordo. A nie, to jednak nie ty chyba. Dobra, czekajcie. To nie on. A nie, to on był. Nie, to ja myślę, że hajs za to dostanę. Ty, a ty możesz sobie zasmakować. Nie chcesz? Ty pewnie tam swój produkujesz, dlatego tak. Dlatego tak ofensywnie. O, to. To będzie takie połączenie, ci ta dwójka będzie chciała. Dobra, widzę szybko tego bez koszulki. Ej, no nie, no mordo, hajs mi mieli dać za to, no dobra. Ty ile mi dasz? No ty też chcesz na przetestowanie. To już wszyscy na przetestowanie chcecie. Nie no, panowie, tak, to my się nie będziemy bawić. Czekajcie, no. Tam jest ten ziomek, który chce jeszcze. Więc szybko tam widzowie lecimy. Ej, a to się da podnieść? O, pani hotelarka. Dlaczego pani nigdy nie chce ode mnie? To jest niemiłe, wie pani? Dobra, idę od ziomka, od takosów sprzedać. Idziemy ziomkowi od takosów widzowie sprzedać. Cześć kolego. Ej, ty jesteś biedny jakiś. Chłopie. Targ dobimy 300 zł. Dobra. Bo ci tak chyba mało za to dostałem. Nie wiem, widzowie. No nie wiem.
Mamy 600 złotych, co pozwala, dolarów, co pozwala nam na... Policja jeździ, widzowie. Co pozwala nam na kupno nowego lokalu. Więc ja go sobie już, widzowie, wykupię. Ale i tak musimy teraz lecieć kupić opakowania na to wszystko. Więc najpierw lecimy sobie wykupić mieszkanie. Mamy hajs przy sobie. Nie wiem, czy jest przy sobie mamy, czy na koncie. Raczej przy sobie, więc... Dobry. Chciał kupić mieszkanie. Mieszkanie bym chciał kupić, no proszę pani, no! Mam hajs! Chcę mieszkanie kupić, tak! No, czy to jest... A może ja tam muszę iść? Może ja tam muszę... Może to... No, pani ma jakieś... Proszę pani, chcę kupić mieszkanie! Nie, no dobra. Proszę jest. Nie wiem, nie wiem, po prostu nikt nie chce mi nic pomóc, nie chce mi sprzedać mieszkania. Dzień dobry, dzień dobry panie Zbysztofie. Dobra. Musimy tego mega dużo nakupić. Szczerze, tego musimy nakupić tak dużo. Chyba tyle starczy. A ta. Nie, nie, nie. Cyk, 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 cyk. I cyk, cyk, cyk. Dobra. A to jest jakieś chyba premium. Nie wiem. Musimy wpłacić na konto. Wpłacimy 500 zł. A może ja serio na karcie muszę mieć. Dobra, no to wpłacimy max. Wpłacimy wszystko. Nie, bo i tak będę musiał wpłacić na roślinki. Ojej. A nie, bo i tak zaraz zarobię. Dobra. Z panem się zawsze miło interesy robi. Dobra, więc szybko idziemy to włożyć do mnie. Ja działam resztę rzeczy. Działam resztę rzeczy. Ja muszę działam resztę rzeczy. Cyk. Dobra. Teraz... Co tu mogę jakoś... Nie, nie mogę. Dobra. Zamykamy drzwi. No i co? I lecimy, widzowie. Cyk, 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 cyk. Ale teraz nakręciłem. Mam jednak już 3 maszynki, widzowie. No to już jest spora ilość. Dobra, widzowie, ale myślę, że opchniemy to lub ogólnie zrobimy, zobaczymy i będę kończył odcinek, bo nie wiem, ile już ten odcinek ma, ale do najkrótszych nie należy. Więc cyk, ładujemy dalej. Cyk, cyk. Cyk, cyk.
Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra, już mało zostało, już mało widzowie zostało. Nie no, gdyby ktoś zobaczył, że ja taką grę gram, no nie, to po prostu by się widzowie załamali. A jeszcze bym kupić grę za 7 tych o marihuanie. <laughs> Nie no, moja mama by mi po prostu takiej gry nie kupiła, no nie? Nie, widzowie, to nie ma opcji. Nie ma opcji. Dobra, cyk. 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 I cyk. No dajcie no. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Dobra, dobra i uwaga. 3, 2, 1. No i mamy wszystko, widzę, mam mega dużo towaru. Więc serio, dobra, ale najpierw idziemy zobaczyć, co się stało z moimi tamtymi rzeczami. I może... Czy jest restaurant? Ja nie chcę. Nie no, room. Ale trzeba zapłacić. Czy pani rozumie, że chcę kupić mieszkanie? Boże. Się tak zdenerwowałem. Coca-Colę schłodzoną poproszę. O ty szanowna pani! Ten. Dobra, siema mordo. Słyszałem, że ty lubisz deal. Dobra, widzowie. Szybko musimy... O, tu są moje rzeczy. Dobra. Czy ja sobie stoły jakieś kupiłem? Wszystko nie wiem, czemu ja stoły kupiłem? Dobra, nie wiem. Ale wiem, że lecimy dealować. Wiem, że lecimy dealować, dobra. I czy to tutaj jest moja ulica? Cyk, tak. Gdzie jest jakiś... O, dzień dobry. A nie to pan? To ty jesteś, kurde. Pani będzie próbować. Ja też se zapalę, ja też se zapalę. Lecimy na fasa, co tam?
Faza jest. Nie, ja nie chcę drugiego palić. O, stój! Maniek! Maniek, stój! Stój, ja wiem, że lubisz. Widzicie, widzowie, ja mówiłem, że on lubi. O! <gasps> Ten. Ale lekka faska jest. Lekka faska jest. Kolorki się mieszają. No aha, bo to sobie tyle można kupić, że ten. Ej, widzowie, chyba muszę trochę schować. Ja chyba trochę towaru muszę jednak schować, bo tyle ma to tak, nie wiem, tak niebezpiecznie. Odkładam tu 20. Lecimy dalej szukać ludzi chętnych na deal. Dobra, szybko, widzowie. Cyk. Będziemy deskorolkę. Dobra, widzowie, będziemy kończyć za chwilkę ten odcinek. Tylko szybko lecimy. Ale widzowie, patrzcie, są trzy deski i dosłownie, kurde, te kółeczka, więc też zabawnie. Dobra, nie jest kolego, który chce się dealować. O, minąłem. On tu jest gdzieś koleżka nasz. Za domem, przed, obok. Aha, tu jesteś. Gdzie jesteś? Aha, pewnie muszę za drzwi zamykać. Nie ma, nie ma jednak kolegi. Dzień dobry, dzień dobry. Poszanowanie, pani policjanci, się szanuję waszą pracę. Tu jest. Tu teraz jest. To ty chciałeś. Masz. Częstuj się, częstuj się, póki możesz. Tu patrzcie, ile ich jest. Tylko gdzie to jest? To jest... To oni gdzieś są tam. Ja nie mogę. To ja tam muszę iść? No w sumie chyba muszę. Chyba tak, widzowie. Ale sorry, accent viral i the motel can. Aha, nie wiem, czy ja tego nie muszę oddać, żeby tam wynająć. Chyba muszę. A to szkoda, wam powiem, widzowie, a to szkoda. Dobra. Ile mi da za to wszystko? No bracie! No kurde. Ej, ja chcę! Ej, no przecież ja chciałem! On mi tyle hajsu, widzowie, za to dawał. No nie wierzę, no panie i panowie, tyle pieniążków miał. Ej, ja słyszałem, to są jakieś... Oj, oj, oj.
Gdzie są ludzie do dealowania? Chodźcie do mnie, a nie. Gdzie wy jesteście, no panie? Nie da się zapukać, nie da się. No nie wiem. Nie, dobra, widzowie, jak kończę ten... Nie, panie policjancie. A dobra, dam panu mnie. Kurde, przeszukujemy. Dobra, dobra, widzi pan, ja to czysty, ja to grzeczny chłopak jestem. A to chłopak ze skromnego miasta, oni mówią na mnie, na mnie powoli to przerasta. O. Nie, kurde, muczysz jak krowa. Dobra, widzowie, idziemy. Te, no pani coś brała. A, bo Maja pani brała, no tak. <laughs> Dobra, nieważne. Dobra, idziemy jeszcze spytać się tego ziomka, czy chce. Będziemy kończyć ten odcinek. Dobra, nie chcę, widzowie. Idziemy szybko do mnie, do łóżka, do motelu. Patrzcie, piękny motel. Widzowie, cyk, cyk, kładziemy się. Ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Siemano.